Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Terra Zone. Dzisiaj rozpakuję paczkę od Spider Lublin. Intro i zaczynamy, zapraszam. Paczka przyszła przed chwilą, dosłownie kilka minut temu. Otwieram nożyczkami, bo gdzieś mi się nóż zgubił i nie mam pojęcia, gdzie jest. Okej. Siup. Okej. Paczka jest. I jak widzicie, są tu dwa pakunki. Po pierwsze, tutaj jak ten, tak jak się spodziewałem, jest 1000 sztuk wylęgu karaczana tureckiego. Ja tutaj jeszcze to ogarnę i zaraz wam pokażę. Jednak się już znalazł. Także otworzę to nożem. Heatpack cieplutki. Tak w sumie to zamawiałem to w piątek. Dzisiaj jest czwartek. Oj. Także, znaczy wysłali to ogólnie we wtorek. Także w miarę szybko. Okej, teraz to rozpakuję. Okej, jest już rozpakowane. Teraz pora to rozpakować, ale coś tutaj mi w tej paczce nie pasuje, bo powinny być jeszcze karaczany madagaskarskie, a mam tylko tureckie. Będę musiał potem do nich napisać. Okej, także chyba zamawiałem jeszcze te tureckie, czy madagaskarskie, już sam nie pamiętam. Ale chyba zamawiałem. Okej. Siup i tutaj siedzi pająk. Pająka wpuściłem tutaj. No trochę mi wyszedł z tej kliszówki, ale tak patrzę, no to ma z może 2 DC. Okej, także ja do tego pajączka teraz szybko zapełnię pojemnik torfem i zaraz go będę wpuszczał.
Ok, to teraz pora wpuścić tego pajączka do pojemnika. Pająka wam zaraz pokażę. Tu. Co siedzi? Jest to Lasiodora parahybana L6, L7. Najpierw to spróbuję tą kliszówkę stąd wyjąć. Wow. Okej, myślę... Chwila. Wezmę wam wygodniejszy kadr, żebyście lepiej widzieli. Okej, dobra. Pająk siedzi tu. Spróbuję zabrać teraz kliszówkę. Okej. Jest sam pająk. Teraz tu do nowego. Tu. Tak. I tutaj proszę się zatrzymać już. Okej. Zaraz tu ogarnę i go wam pokażę. Okej, pajączek jest. Proszę bardzo. Siedzi sobie ładny. Zaraz go może zmierzę i powiem wam, ile ma DC. Okej. Uwaga. Pająk ma, już wam mówię, ma około 3 DC, czyli jest no w sumie nawet spory. Okej, to teraz pora go odłożyć. O, tutaj, ojej, tu miejsca nie mam na te pająki. Powoli, no. To w ogóle to wam pokażę, jak się teraz tu u mnie prezentują te pająki. Bo przekładałem dzisiaj kilka. Co odpakowując tego pająka nie zauważyłem tego. Jest tu jeszcze drugi. Gratis. O, chwila. Pterinopelma sazimai. Maluszek bardzo. Zaraz też mu zrobię pomieszczenie. Okej, to teraz go wpuszczę. Okej, widzowie, paczka przyszła. Się zasłonię. Się okazało, że te właśnie karaczany nie mieli na stanie i po prostu wysłali mi drugą paczkę, dlatego właśnie O, dobra. Siup jest. Są ładne. Teraz wam je dokładniej pokażę. Ok, także wezmę tu jednego na rękę i wam pokażę. Myślę, że... O, karaczan madagaskarski już widzieliście. Takie w miarę spore karaczanki. Teraz te karaczany, które przyszły, spuszczę do moich karaczanów większych, które mam. Zaraz wam pokażę. Jak już pewnie widzicie, tutaj jest jeden. To jest, o, ale syczy. Tu jest spora samica. I tu, o, tu na przykład jest jeden. One są trochę większe niż te. To są już dorosłe, znaczy to są chyba samce. I teraz wpuszczę sobie te tu, siup. Tutaj to wsypię. A w sumie zostawię im tutaj tam. Niech sobie łażą. Korek tu trochę mają. Nie wiem, czy dobrze jest. Myślę, czy warunki są dobre. Ale ja po prostu tak trzymam. Jak jakieś błędy widzicie, to po prostu piszcie. To wtedy poprawię. Okej, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie subskrypcję, komentarz i łapkę w górę. Nara.